Podczas posiedzenia prezydium Euroregionu Bałtyk objął Pan stanowisko prezydenta Euroregionu. Proszę powiedzieć, z czym to się wiąże i co to będzie oznaczało dla Elbląga?
To już 22 lata, kiedy powstał Euroregion. Była to myśl nasza elbląska, myślę tutaj o Elblążanach, nie o sobie. W ramach tego Euroregionu dwa województwa obecne, które są warmińsko-mazurskie i pomorskie, i gminy, które uczestniczą, 38 dokładnie, współpracują. W tym roku po raz pierwszy mam zaszczyt być prezydentem całego Euroregionu, w którym uczestniczą państwa oprócz Polski Rosja, Litwa, Dania, Szwecja. W ramach tej współpracy podejmowanych jest wiele zadań. Gminy mogły skorzystać i skorzystały z 8 milionów euro. Były to kwoty na różne projekty i te miękkie i takie też nie za duże, ale infrastrukturalne. W ubiegłym roku zgłosili trzy takie kierunki. Po pierwsze polityka klimatyczna i ochrona środowiska, która jest takim chyba naturalnym kierunkiem w tej chwili i w samorządach, i myślę generalnie w państwach. Drugi to mamy Radę Młodzieżową. Sądzę, że kolejne projekty, w których są również przedstawiciele młodych mieszkańców samorządów z różnych krajów i te projekty, które są realizowane, pomogą nam zwiększyć aktywność, dać również troszeczkę więcej wiedzy o samorządności, żebyśmy aktywizowali w Elblągu młodych ludzi. Trzeci, innowacyjność i pomoc w zarządzaniu samorządami. Wiemy, że w małych gminach coraz trudniej jest pozyskać ludzi o odpowiednich wysokich kwalifikacjach, wykorzystanie nowoczesnych narzędzi i prowadzenia tych gmin. Mamy dużo zadań. W tej chwili przygotowujemy propozycje. Chcemy być przygotowani w ramach środków unijnych, mieć pieniądze na dalsze właśnie działanie i wspieranie tych kierunków, o których mówiłem.
W lutym rozpoczęła się kampania mająca na celu promowanie segregacji odpadów.
Parlament wprowadził nową ustawę o czystości, która nakłada nowe obowiązki, między innymi rozszerza paletę segregacji. My jako samorząd Chcąc wypełnić tą ustawę, również przygotowaliśmy pewne materiały informacyjne, które są dystrybuowane. Chcemy nie tylko poprzez zarządy spółdzielni i zarządców docierać, ale również indywidualnie do każdego mieszkańca, żeby edukować i informować naszych mieszkańców co do sposobu segregacji.
Podpisane zostało porozumienie koalicyjne między Komitetem Wyborczym Wyborców Witolda Wróblewskiego, Sojuszem Lewicy i Koalicją Obywatelską. Chcecie Państwo ściśle współpracować na rzecz miasta.
Po wyborach zakończonych samorządowych w sposób naturalny, ponieważ Sojusz Lewicy Demokratycznej nie wystawiał kandydata ze swojego ugrupowania na prezydenta. Po wygranych wyborach przedstawiciel Sojuszu Lewicy jest wiceprezydentem w zarządzaniu miastem. Oczywiście w drugiej turze również poparła mnie Koalicja Obywatelska i tym elementem łączącym jest to, co jest w programach wyborczych. Programy w wielu miejscach są spójne. Będziemy wspólnie realizować i starać się wypełnić jak najwięcej punktów z programu wyborczego, a do tego trzeba współdziałania i dlatego też jednym z elementów tej współpracy jest również udział koalicjanta władzy wykonawczej, w tym przypadku Koalicji Obywatelskiej. Został formalnie przeze mnie powołany na wiceprezydenta pan Michał Misan, który jednocześnie musiał zrezygnować z pełnienia funkcji radnego.
Strajk pracowników spółki Tramwaje Elbląskie dla wielu mieszkańców był zaskoczeniem. Jak pan zareagował na postulaty związku zawodowego?
Powołaliśmy zespół bezpośrednio po tej informacji. Zespół, który podjął działania i analizę w ramach tych pieniędzy, które są przeznaczone na komunikację. Kiedy zespół przedstawił pewne propozycje, zostało to przedstawione na spotkaniu ze mną przedstawicielom Komitetu Strajkowego do akceptacji. W ramach tych pieniędzy, które są wygospodarowane z reorganizacji, możliwe jest w tej chwili zwiększenie wynagrodzeń około 100 zł brutto i taką propozycję Usłyszeli przedstawiciele. Natomiast nie zamykam dyskusji, nie zamykam rozmów, ale to ze wszystkimi sektorami. Zawsze powtarzam, że sektor budżetowy, samorządowy, komunalny nie należy do sektorów, gdzie płace są konkurencyjne. I od już wielu lat mówię, że chciałbym i robię wszystko, żeby te wynagrodzenia były jak najlepsze. Mieliśmy problem z uchwaleniem budżetu, ale nie w sensie, żeby go przegłosować, tylko ze spięciem wydatków i dochodów. Wiemy, że przez działania rządu zostały nam zmniejszone środki do dyspozycji około 42 miliony. To też ma wpływ na możliwości i potencjał samorządu. I po 2 miesiącach, kiedy został budżet uchwalony, nie słyszymy o tym, żeby samorządy miały pozyskać chociażby stracone środki czy z podatków, czy z niedofinansowania oświaty. Trudno jest dzisiaj mówić o jakichś konkretnych kwotach, ale całego sektora samorządowego. Staram się i podjąłem takie działania, żeby znaleźć środki finansowe dla budżetu, dla wszystkich pracowników. Dla mnie nie może być grupy uprzywilejowanej.
Miejmy nadzieję, że niebawem uda się dojść do porozumienia i strajk zostanie zakończony. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.